Hello, witamy o ósmej rano. Na szczęście Oliwka dzisiaj miała troszeczkę później do szkoły, znaczy ma, więc no w sumie troszkę się lepiej spało, bo dłużej. No ale mamy tutaj problem ze śniadaniem. Czemu tost jest niefajny? Ostatnio jadłaś tosty. Ty mi takie sprzeczne rzeczy wysyłasz, a dzisiaj twój mózg potrzebuje dużo pracy. Do tego, nie wiem, czy tutaj to widać, o, potęgi, jakieś kolejności wykonywania działań. Słuchajcie, cały dział dzisiaj sprawdzian czeka na Oliwkę i mocno, mocno trzymam kciuki. Pamiętamy, że y, cyfry czekają w kolejce i nie można o żadnej zapomnieć, nie? Bo, bo będzie przykro. Ja już normalnie takie sposoby na wytłumaczenie wynajdywałam, że kit. No i jak potęga czeka za nawiasem, to ona czeka na swoją cyferkę, tak? Żeby ją do czegoś dopisać. Dasz radę. Wiesz co, ja teraz myślę, że już nie ma co powtarzać. Wczoraj sobie poćwiczyłyśmy dużo, z Klaudią też ćwiczyłaś, tekstowe z nią więcej, nie? No bo ja, ja już nie zdążyłam. Pamiętaj o tych potęgach, żebyś się nie zagubiła i pamiętaj tylko, żeby nie zmieniać kolejności, jak masz działanie. Wiesz o tym, Pam- ty pomyśl sobie o mnie i powiedz, o, mama by powiedziała, o, zapomniałaś, zgubiłaś coś. To pamiętaj, dobra? I ja będę mocno, mocno trzymała kciuki, będzie git. Kontrola jakości czesania, a tutaj widzę, że się gumka jeszcze zawieruszyła. Powoli z tymi włosami, gdzie ty się spieszysz? A na sprawdzian z matematyki. Oli, serio, dasz radę, dasz radę. Jak cię jakiś przykład będzie przerażał, to popatrz na niego chwilę, zapoznaj się z nim jakby i zobaczysz, że wcale nie będzie taki straszny, jak się na początku wydawał. I pamiętaj, żeby nie pokiełbasić kolejności, tak? Powodzonka i nie pomyl żadnych liczb, tak? Baju! A tak w ogóle to siemanko, tutaj Daria i witam was na kanale Darlivka. Ja odwiozłam Oliwkę do szkoły, ale słuchajcie, zdarzył się taki nagły wypadek i zaraz będę musiała do tej szkoły z powrotem po nią jechać i zwolnić ją z reszty lekcji. No takiego czegoś to ani ja się nie spodziewałam, ani raczej też ona i będzie na pewno zaskoczona, tym bardziej, że ona w tym momencie pisze tę pracę klasową z matematyki z całego działu. Zerknijmy na plan, co jest dzisiaj? Dzisiaj jest czwartek, historii nie mieli, dlatego wstaliśmy sobie troszeczkę potem.
I Oliwka zaczynała od matematyki, potem by miała technikę, godzinę wychowawczą, zdrowotne i dwa projektowe, więc w sumie dzisiaj spoko nawet, jeżeli ją zwolnię, bo technika będzie tutaj jeszcze takim przedmiotem, wiecie, lekcyjnym, no a potem wychowawcza, zdrowotne to już taki luzik, więc w sumie dobrze, że ona poszła na tą matematykę, bo jakby musiała opuścić ten sprawdzian. Matematyka kończy się o dziewiątej czterdzieści, mamy dziewiątą dwadzieścia, więc ja teoretycznie za chwilę muszę wyjeżdżać, a ledwo co weszłam do domu i ogarnęłam się, no bo muszę, ja w ogóle napisałam do pani wiadomość na dzienniku właśnie, tylko że słuchajcie, ja do y, <laughs> pani wychowawczyni Oliwki napisałam wiadomość z błędem, do polonistki, rozumiecie to? W tytule dobrze napisałam Oliwii przez dwa i, a potem w tej prośbie tam o to zwolnienie napisałam Oliwii przez jedno i. Jak ona to zobaczy, to się załamie, tym bardziej, że to była też moja nauczycielka, także pozdrawiam. Jestem zdolna, ale jestem świadoma tego błędu, dosłownie, ale to tak wiecie, jak się człowiek spieszy, to się błąd cieszy. O, tak to skwituję, więc ja zakładam bluzę i w sumie wyjeżdżam już i, i nie wiem, o. A jaki to nagły wypadek, że Oliwka dzisiaj musi być zwolniona z reszty lekcji? No zaraz się dowiecie, tylko dajcie mi się ubrać i jedziemy po nią, bo nie wiem w sumie, czy takie zwolnienie przez dziennik yy, wystarczy, czy ja będę musiała może osobiście wejść do nauczycielki, czy coś w tym stylu, zaraz wszystko się okaże. Hit po prostu, przed chwilą tutaj byłam, znowu przyjechałam i tak się zastanawiam, czy nie lepiej bym zrobiła, gdybym poczekała te czterdzieści pięć minut na Oliwkę. Ale no okej, bo w sumie nagły wypadek wyszedł nagle, więc nie mogłam tego przewidzieć, więc teraz lecę do szkoły i mam nadzieję, że bez żadnych komplikacji uda mi się ją zwolnić, żebym, wiecie, nie musiała latać tam gdzieś po szkole, szukać nauczycieli. No pani wiadomość dostała, nie wiem, czy to wystarczy, ale nagłym wypadkiem jest dentysta i wyrwanie zęba Oliwii. A dlaczego wyrywamy zęba i co tam się wydarzyło, to zaraz wam powiem. Idę ogarnąć tą sytuację ze zwolnieniem. No i jestem mega ciekawa, jak poszedł ten sprawdzian z matmy, bo to wiecie, z całego działu. A ogólnie pamiętacie, jak Angelika przyjechała na korepetycję? Oliwka wtedy poprawiała trzy plus z matematyki, z kartkówki, z dzielenia z resztą. To były, wiecie, dla niektórych to może być proste, ale to naprawdę były takie dziwne te przykłady. Na przykład sto coś, ile się w tym mieści, no nie wiem, ósemek czy, czy czegoś. I tak na pierwszy rzut oka to nawet ja się musiałam zastanowić, bo to nie było takie, że a pięć razy sześć to jest ileś. No nie, tam trzeba było tą resztę jeszcze zostawić, ale poprawiła to na cztery plus i dosłownie jestem tak mega z niej dumna, że jak ona usłyszała, to aż dosłownie łezka się wokół zakręciła. No i mówi Oliwka, nie stresuj się, no jeżeli nie pójdzie na sprawdzianie, to zawsze można poprawić, bo to, wiecie co, jak ja z nią wczoraj robiłam, to umiała. Ja naprawdę wiem, że ona umie, ale stres i w ogóle sytuacja, że to jest sprawdzian, praca klasowa, wszystko tak na poważnie, może być różnie. Idziemy po Oliwkę i dlaczego jedziemy do dentysty i dlaczego muszę ją zwolnić z reszty lekcji po prostu, zaraz wam wytłumaczę. No to słuchajcie, mamy tutaj przybyszkę naszą. <laughs> No to dzisiaj to powiem ci, że naprawdę szybka szkoła, ale sprawdzian był podobno Trudny mega.
Mhm.
Co najtrudniejsze było?
Wszystko.
Wszystko i myślisz, że będzie źle?
Będzie dwuja.
Myślisz, że pierwsza dwójka będzie w dzienniku? No słuchaj, no to będziemy próbować poprawiać, będziemy się uczyć, ale Oliwia, ty się tak nie nastawiaj od razu. No ale robiłaś wszystko po kolei, sobie tak powolutku.
Ja w niektórych musiałam na szybko cokolwiek dopisać, bo było koniec lekcji.
O kurczę, że czasu zabrakło. A dużo było zadań?
Nie. Znaczy no, były dwie strony na jednej kartce.
Niedużo. Na takiej dużej?
No.
Na czte... O kurczaki! No ale naprawdę myślisz, że tak źle, że tam nic się nie udało dobrze napisać?
No.
No co ty, a może jednak cię zaskoczy pozytywnie.
Może dwa dobrze.
Co ty gadasz na cały sprawdzian? No nie, Oliwia, przecież wczoraj bardzo dobrze robiłaś i rozwiązałaś.
Ale to nie było tak, jak my robiliśmy.
To co to było?
To było inne.
No to po matematycznym załamaniu muszę zama- załamać cię jeszcze bardziej, bo jedziemy do dentysty. Zrobić porządek z tym twoim ząbkiem, który nam zrobił wielkiego psikusa. Nie przejmuj się, też damy radę. Matko, wsparcie, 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 wsparcie. Dobra, jedziemy do domu. Mamy tutaj lekkie załamanie nerwowe i strachowe z powodu dentysty, ale słuchajcie, mleczak Oliwki, który był jakby naprawiony aparatem, teraz się rusza, a jej stały ząb wychodzi w tym samym złym miejscu, co wcześniej ten mleczak przed prostowaniem. I musimy tego mleczaka szybko usunąć, ale Oli, będzie dobrze. Zobaczysz, wiem, że inne miejsce, że nie w tym samym miejscu, ale tutaj nam się trafiło, a to trzeba zareagować jak najszybciej z tym ząbkiem, wiesz? Na maksa. To nie masz się co przejmować. No co ty, Oliwka, tyle już prze, przebrnęłaś tych wszystkich dentystów i wszystkiego, no, no co ty? Oliś, to nie gadajmy teraz jeszcze o dentyście, pokaż mi, co było na tym sprawdzianie, mniej więcej chociaż.
O takiego czegoś.
Mamy, dobra, dzielenie pamięciowe było? Dzielenie jakieś na pamięć?
Mm, jedno tylko.
Jedno było. Ile razy więcej czegoś jest?
Tak z dwa.
Wie, może w, w zadaniach tekstowych, co? Było coś takiego?
Ale co?
No, że na przykład ktoś tam ma pięć babeczek, a, a ktoś ma o ileś tam więcej i nie było nic takiego?
Raczej.
To czemu nie było nic, co, co jest w książce? No to co to było na tym sprawdzianie? Bo ja to już nie rozumiem. A te ćwiczenia, co my wczoraj robiliśmy cały czas na kartkach? No to wychodzi na to, że to, co powtarzaliśmy sobie wczoraj i moja siostra z Oliwką powtarzała, to tego w ogóle na sprawdzianie nie było. No trudno, jak będzie zła ocena, to mniej więcej Oliwka już będziesz wiedziała, z czegoś trzeba przygotować, żeby poprawić, ale na moje to i tak umiesz te wszystkie działy. Bo robiłam wczoraj z tobą i widziałam, że umiesz. No na pewno, no widziałam, że potrafisz, tylko czasem tam o jakiejś liczby zapominałaś. Jak zostawimy ci tego mleczaka i poczekamy, jak on sam wypadnie, to tamten stały będzie szedł cały czas złym torem, a tak to?
No to ja już tak wolę.
Ale no nie, no to będzie bez sensu, no bo tak to możemy trochę...
I tak będę miała zdejmowany aparat.
No ale tak to możemy trochę uratować sytuację, wiesz?
Tym, tym, że wyrwiemy tego ząbka i tamtemu po prostu zrobimy miejsce. A tak to to bez sensu.
I tak się nie, i tak nie zejdzie na dół.
Zejdzie trochę, Oliś, naprawdę ci mówię. Wiecie co, będzie bardzo brzydkie to, co teraz powiem, ale jak nie urok, to sraczka. I jeszcze ktoś do mnie dzwoni. Dzwoniła moja Klaudia, słuchajcie, przyniosła nam paczkę od kogoś z was, od Lenki, tak mi się wydaje, i wzięła jeszcze ode mnie takie gaziki do przemywania rany, bo wczoraj była na jakimś usuwaniu pieprzyka i teraz musi na to bardzo uważać. Więc słuchajcie, no i właśnie mówię, bo ona też z Oliwką wczoraj ćwiczyła o tej matmie, a ja powiedziałam tą brzydką rzecz w końcu. Powiedziałam to, Oliwka?
Tak.
No właśnie, no, no to właśnie tak. I ty, Klaudia, też w szoku, że w ogóle nie było tego, co oni ćwiczyli, że na przykład mieli tylko jedną... O, ja wam muszę, ja się was muszę o coś zapytać. Słuchajcie, czy jest to normalne, że na przykład w czwartej klasie był temat wprowadzony potęgowanie, potęgowanie ogólnie, nie? Takie, albo dzielenie z resztą. I wczoraj właśnie to zauważyłam w ćwiczeniu, że pod koniec ćwiczenia jest... Poczekajcie, bo Oliwia ma info.
Trzy razy dziewięć to dobrze zrobiłam.
Czyli pamiętałaś to nieszczęsne dwadzieścia siedem.
Dwadzieścia siedem.
I dopiero do czego zmierzam? I dopiero właśnie pod koniec ćwiczenia widziałam, że jest na przykład mnożenie i dzielenie pod kreskę. A to by mnóstwo tym dzieciom ułatwiło, gdyby to już było, wiecie, na początku. Na przykład przy tym dzieleniu z resztą, albo przy jakichś tam dziwnych przykładach, gdzie oni się tam pogubiają. Yy, słuchajcie, zapaliło się światełko w tunelu, bo właśnie jak z Klaudią analizowałam ten sprawdzian Oliwki, co ona mówiła, to może się tam znajdzie dużo więcej rzeczy dobrze zrobionych niż Oliwka na razie zakładała. No ale tego się dowiemy dopiero, nie wiem, może w przyszłym tygodniu, może jeszcze dalej, jak pani odda ten sprawdzian. Na razie, o tak, chyba cross fingers, nie? Tak się mówi, że trzymamy, trzymamy, tak? Czy kciuki, czy coś w tym stylu. Paczuszkę otworzymy sobie już na koniec odcinka, jak wrócimy od dentysty i ja się mega, mega stresuję dodatkowo. Musimy jeszcze jechać dzisiaj z Oliwką na zakupy po buty, botki jakieś takie i w ogóle możemy zrobić mini haul zakupowy Staśka. Panie Labubu, w co pan gra? Widzę, że tutaj jakieś odstresowywania przeddentystowe, co?
Takie same gramy.
To samo gracie? Słuchajcie, wczoraj byłam ze Staśkiem, bo z nimi nie można jeździć razem na zakupy, bo to się wiąże, słuchajcie, z awanturką wielką i ogólnie, no, byłoby źle. Więc Stasiek kupił sobie już takie, można po-, no takie przejściowe jakieś te buty, ale trochę takie, trochę już niby można i na zimę, można i na jesień, po prostu on uwielbia taki typ butów. Takie, żeby one były sportowe, żeby one były wsuwane na rzep, tutaj prosto, wszystko ładnie, elegancko i, i myślę, że, że się nadają i zresztą y, mierzyliśmy ich bardzo dużo, a tylko te się panu spodobały, więc y, tutaj takie o, jesienne, ej, jak to się, poczekajcie, bo, bo ja mam jakiś y, laga mózgu, mam, jak się buta wkłada, ej, no matko jedyna, dobra, nieważne.
I dodatkowo jeszcze Stasiek kupił sobie taki prążkowany komplet, że komin. I do tego taka sama czapka, o. Mamy dziesiątą dwanaście, po jedenastej mamy tego dentystę, więc Oliwka będzie miała chwilę, żeby ogarnąć się, żeby coś zjeść może sobie jeszcze, bo potem po tym wyrwaniu, no to wiadomo, że przez dłuższy czas nie będzie mogła raczej nic jeść, yy, pić, no okej, ale nic tam ciepłego, żadnych herbatek czy coś, więc Oliwka, zastanów się, czy jesteś głodna, czy będziesz głodna, no to zaraz coś ogarniemy, jeszcze właśnie dlatego mówię, bo, bo będziemy mieli chwilę czasu, potem oczywiście trzeba wyszorować zęby, no i będziemy jechać na wyrwanie, ale nie ma się czym stresować, nie ma się, nie ma się czym stresować.
Jestem.
Nie stresuj się, zobacz, dawaj łapkę. To jest moja moc. Ale masz zimne rączki, ty się naprawdę na maksa stresujesz, nie ma czym, naprawdę. Zobacz, ten ząbek ci się rusza. Tylko będzie sekundeczka znieczulenia i ten ząb ci pan wyjmie i już będzie. Może pojedziemy na jakieś pocieszeniowe y, mini shoppingi, Pepco Deals, może byś coś tam chciała, tak? Trzymam kciuki, będzie dobrze i zobaczysz, że za sekundę tutaj wracasz. I już będzie spokój. I potem jedziemy na pocieszalny mini shopping, tak? Idą, słuchajcie, moi kasztaniacy. I jak? O matko, co tam wystaje? Dobrze było?
Powiedziała, że mniej bolało niż, niż wcześniej.
No i widzisz, a to po co przeżywałaś, jak mniej bolało? No i super, ej, pięknie wyglądasz. Pokaż, co tam masz. Ej, no super wyglądasz, Oliwka. Pogadajmy teraz może, co?
Nie może, muszę zaciskać na razie ząbki.
Wiem. A co to jest? Pokaż. Be, bez słów, slime jakiś, kiwnij głową.
Ale zobacz, niby nie pada, niby nie pada, zobacz, jak ona jest mokra.
Pada, zobacz. No, strasznie mokra jesteś. Czyli było pozytywnie i jak zawsze y, nie trzeba było tyle przeżywać w domu, tak? Niepotrzebny był płacz i stres.
I dwudziestego trzeciego grudnia najwcześniejsza wizyta.
Szybko poszło? Ale masakra, że dwudziestego trzeciego grudnia termin.
Może pobawić się u dziadka na środku, co?
No to za, może zadzwoń do dziadka, do, do domofonem i, i zaraz cię wpuści, to ja też z tobą idę.
No bo jest całe brudne.
No i słuchajcie, jak to się zawsze okazuje, Oliwka za dużo przeżywa, a nie ma czym, bo powiedziała, że nawet mniej ją bolało tutaj, niż jak miała wyrywane tam, wiecie, w Łodzi. No i chyba jest git, tylko Oliwka już nie chce żadnego pocieszenia, żadnego shoppingu, ona chce szybko wrócić do domu, bo się czuje tak po prostu no, z tym niekomfortowo, wyjęła już ten opatrunek, który miała.
Chcę naszą.
A jednak chcesz, ale zobacz jak pada, to może zrobimy późniejszy shopping, dobra? Zmiana planów, jednak idziemy do Action. O, fajnie, wy w kapturach. Zobaczcie, co tutaj jest grane. Święta. A co ty bierzesz? Jakieś wielkie czekoladowe?
Mogę? I dla Stasia?
Możesz.
To weź dla siebie i dla Staśka, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Dobra, słuchajcie, my już w domu i niesamowicie się opłacało kupić te kule. Wzięliśmy aż cztery, dwie z Disneya i dwie, poczekajcie, to jest Foodies, że jedzonko, a tutaj jest jakiś retro coś też, takie jakieś chyba jedzenia będą, więc otwieranko robimy, wołamy też Stasia, bo tutaj on bardziej jest fanem mini brandsów, ma wszystkie swoje podkładane, a Oliwka na pocieszenie kupiła sobie, słuchajcie, taki sticker book, tak, dobrze, sticker book, dobra, i zobaczcie, jakie tutaj są piękne naklejki i Oliwia chce sobie zrobić w zeszycie takim A cztery za pomocą właśnie tych naklejek robić takie mini pomieszczonka.
O nie.
Ej, ale to mega fajnie będzie wyglądało.
Dziura.
Oj, to musisz uważać, bo będzie, będą ci odklejały. Nie, wiesz, nie rozchylaj tak mocno. Tam mi takie ładne pomieszczenie. O matko, zobacz, ty możesz nawet jakieś te na ścia... poduszki.
Ej, tego nie widziałam.
Co jest grane?
A patrz tutaj, dotknij tu.
Fajne. A weź tutaj palucha, żebym mogła sobie tak... Ej, mega fajne obrazy, ale to będzie mega super wyglądało, Oliś. I zobaczymy, co ci się trafi. Ja bym chciała chyba...
To to też otwiera?
No to wszyscy niech otworzą jedną. Ja wybieram Disney. Stasiu, chodź sobie wybierzesz kulę. Disney czy Foodies? Jedzonko czy Disney? I tacie zostawisz jedną. Zobacz, tu jest taka z jedzeniem, a tutaj jest disneyowska, że postacie z Disneya mogą się trafić.
Mhm.
To którą wybierasz? Jedzonkową czy Disneyową? Disneyową, tak? To dla taty będzie jedzeniowa. Dobra, to Oliwka zaczyna pierwsza.
A dla ciebie Disneyowa?
A ja dla... No ja chciałam Disneyową.
O tak.
Dobra, to dawaj. Ej, ale dawno nic nie otwierałyśmy takiego. O, zaczyna się.
Tego tyle będzie?
No tak! Tyle saszetek. I tutaj ja sobie wezmę ulotkę już od razu. I z... Ej, ale kurde, za trzynaście złotych, ludzie, idźcie do Action.
Od, od najmniejszej... Y...
Co to jest? To jest jakiś sos, czy coś takiego.
Co?
Sosik jakiś. Dobra, to będzie trzeba to, to wiesz co, kładź to tutaj od razu, żeby się nie pogubiło, to co otwarte i potem dołożymy do tego stasiowego kalendarza adwentowego, nie? Z wszystkim. To wiesz co, ja też sobie zacznę otwierać. Dobra, Oliwia otwiera i zaraz wam pokażemy wszystko, co ona tam y, dostała, a ja tego Disneya tutaj z wami ruszam. Fajne, ej, fajna taka kaseta normalnie, tak jak kiedyś się bajki oglądało na wideo. V H S, dobra, to ja lecę z Disneyem. Mamy już kilka tych postaci disneyowskich, więc mam nadzieję, że tutaj powtórka nam się żadna nie trafi.
Makrele!
<laughs> Ryby w puszce Oliwia trafiła. Dobra. Pyk, mamy tyle tego i zaczynamy tutaj z wami. Oliwcia, możesz sobie tutaj obserwować też moje, jak chcesz. <gasps> Staniś!
Lody!
Ale będziesz zadowolony! Spidermana trafiłam! To jest jakiś bidon jakby Spidermanowy czy coś?
Pokaż.
Mega fajny. Dobra, lecimy dalej.
No widzę.
O kurde, co to jest? Zobaczcie, to jest ta dziewczynka z tego. No powiedzcie mi, z Toy Story.
Ona ma, nie pamiętam jak ona się nazywa, ale super, super się rzeczy trafiają. To kolejne tutaj. Nast... O, Buzz Astral! Mamy chyba Buzza Astrala, ale nie, nie w takim pudełku.
Nie.
Mi się wydaje, że był u nas.
Był, ale nie tak.
Dobra, lecimy kolejne. Kurde, jakie to jest fajne. Tutaj mam... Co ja tutaj mam?
Ej, to ty.
Ej, ja mam jakąś torebkę. Torebkę to mieliśmy na bank jakąś. Była, była, taka papierowa, pamiętam. I tu jest z Marvela.
Była taka sama.
Taka siatka, wiecie, jakby coś na zakupy czy coś.
Jedno od ciebie biorę.
No dobra, możesz mi zabrać jedną, to siatkę.
Mogę?
No możesz, możesz. I tutaj cała ulotka. Z...
Eee,
Jakie Stitche w ogóle tutaj można trafić?
eee.
Hit! No, to jest Encanto. Moje magiczne Encanto, super. Dobra, to Stasiu otwiera Disneya i...
A druga.
Dobra, Stasiek ma z- zaplątany chyba. Mega fajna! Super to wygląda.
A to co? No i
To Stasiu jeszcze tutaj trafił coś takiego chudego i pod spodem, pod chudym, Dawid, podniesiesz go? Jest jakaś gazetka ze Stitcha, czy coś chudego podnieś?
O, koperta to jest jakaś.
No, coś, coś takiego jakieś, no nie wiem, kopertka.
Kopertka.
No dobra, no to teraz czas na...
Nie jest ze Stitcha, tylko z Disneya.
A, no z Disneya, bo niebieskie myślałam, że ze Stitcha. To teraz czas na ciebie. Jedzonko! Co będziemy dzisiaj jedli? Pizza time!
Do Pet Shopów idealna.
Ale super! Mega fajna pizza. Kolejny... Co to jest? Co to jest?
Jest zupa?
Nie, to może... Ja nie wiem, co to jest tak naprawdę. Jakaś sałatka albo coś?
Owsianka.
Dlaczego ci wszystko spada?
Owsianka.
Co to jest?
Owsianka.
No tego nie otwierasz, to po prostu takie jest. To jest jakiś baton czy coś? Nie wiem.
Yy, te cynamon.
Cynamonki! Ja cię kręcę. Cynamonki trafił zakryte. To jest hicior po prostu. No to mamy trzy rzeczy.
Mogę zobaczyć pizzę?
Kolejna. Możesz zobaczyć pizzę.
Ja, ja też mogę.
To jakieś lody.
Lody.
To są te lody chyba takie dobre, co są... Y, albo nie. Myślałam, że te, co są w Lidlu. I ostatnia.
O, znowu coś. Sushi.
Sushi, co ty gadasz?
Nie, to jest sushi?
No tak wyglądałoby jak sushi, a może nie. Po prostu taki jakiś obiad spakowany. Wszystko wam leci dzisiaj, ale hicior.
A poczekaj, to się otwiera.
Dobra, więc słuchajcie, paczuszkę od Julki, dobrze pamiętam, otworzymy już sobie jutro w kolejnym odcinku tutaj. A dzisiaj bardzo wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że miło spędziliście z nami czas i że nie przestraszyłam was tym nagłym wypadkiem i tym zwolnieniem Oliwki ze szkoły, ale zaraz, jeszcze pozdrowienia. Dobra, to ja już nie losuję ile osób, ja po prostu wylosuję sobie pięć szczęśliwych osóbek dzisiaj, ale pamiętajcie, żeby być pozdrowionym wystarczy, że będziecie na bieżąco, skomentujecie jakoś odcinek i potem będzie losowanie. Dobra, więc nie patrzę i stop. Wiecie, kto się trafił? Ktoś, kto był pozdrowiony dosłownie wczoraj. Kasik z Official, więc Kasik, dzisiaj nie twoja, nie twoja kolej, ale weźmiemy sobie kogoś wyżej. Misias, podłoga trzy. Pozdrawiam z całego serduszka. Kolejna osoba to będzie Rowenat, Rowenat czternaście zero dwa. Pozdrawiam z całego serducha. Lecimy sobie dalej. Lej Malinka, pozdrowionka dla ciebie. I tutaj czwarta osoba, Wicens cztery dwa cztery sześć. Pozdrowionka dla ciebie.
I ostatnia osóbka to będzie Ami K jeden D jeden I. Pozdrawiam serdecznie. I dobra, szóstą osóbkę jeszcze wylosujmy. Marika U R jeden H S. Pozdrawiam z całego, całego serducha. Dzięki za oglądanie i pa!